Wiesz, jest pewna dziwna idea, którą mają niektórzy ludzie. Mówią, że dziewczyny lubią chłopców, którzy są wrażliwi i pokazują swoje uczucia, podczas gdy same są silne i mają kontrolę. Ale tak naprawdę dziewczyny mogą lubić wiele różnych rzeczy w chłopcach. Czasami dziewczyny uważają, że pewni siebie i bystrzy chłopcy są naprawdę fajni. Ale pamiętaj, to nie są jedyne cechy, które sprawiają, że chłopak jest dla nich nieodparty. Każda z nich ma swoje preferencje, co jest zupełnie normalne. Zastanawiałeś się kiedyś, co sprawia, że jesteś nieodparty? Może nie myślisz o tym codziennie, ale wiedza o tych cechach i pielęgnowanie ich może całkowicie zmienić to, jak dziewczyny cię postrzegają. Wiesz, jakie cechy chłopców najbardziej przyciągają dziewczyny. Bycie nieodpartym to coś więcej niż tylko dobry wygląd. Chodzi o pewność siebie, charyzmę i energię, która sprawia, że ludzie chcą być blisko ciebie. Pamiętaj, że bycie nieodpartym nie oznacza bycia perfekcyjnym. Chłopcy, którzy próbują być nieskazitelni, mogą wydawać się zimni lub niedostępni. To, co naprawdę się liczy, to być prawdziwym w swoich działaniach i słowach. Twórz prawdziwe połączenia z ludźmi wokół siebie. W tym filmie odkryjemy osiem rzeczy, które dziewczyny uważają za super fajne w chłopcach. Cechy takie jak dobry humor, życzliwość i znajomość samego siebie to tylko kilka przykładów. Istnieje wiele innych cech, które mogą sprawić, że chłopak będzie czarujący i atrakcyjny. Pamiętaj, że każda osoba jest inna. To, co jedna dziewczyna kocha, inna może nie uważać za takie ważne. Ale rozumiejąc te cechy, lepiej wiesz, co dziewczyny lubią i możesz wykorzystać to do poprawy swojego związku z nimi. Bądź wyjątkowym mężczyzną. To cecha, która może być bardzo atrakcyjna dla dziewczyn. Bycie innym sprawia, że świecisz w tłumie w pozytywny sposób. Nie musisz być celebrytą, jak Neymar, ale ważne jest, aby być wiernym sobie i czuć się dobrze we własnej skórze. Kiedy dziewczyna zauważa, że chłopak jest pewny siebie, odczuwa jego charyzmę i energię, nawet z daleka. To jedna z najbardziej pociągających cech, jakie chłopak może mieć i może zrobić dużą różnicę w zdobywaniu serca kobiety. I nie martw się, jeśli nie masz wszystkich tych cech. Z odrobiną pewności siebie i wyrazistej osobowości również możesz być atrakcyjny dla dziewczyn. Pewność siebie jest bardzo ważna, a zawsze można się poprawić i stać się bardziej sympatycznym dla innych. Więc mając to na uwadze, odkryjmy główne cechy, które dziewczyny uważają za czarujące w chłopcach. Aby się wyróżniać, ważne jest, aby czuć się komfortowo, będąc sobą i myśleć o tym, kim naprawdę jesteś. To oznacza docenianie swoich wyjątkowych cech, talentów i zainteresowań. Kiedy jesteś autentyczny, nie ma porównania do nikogo innego.
Dodatkowo spróbuj wyrazić swoją indywidualność w sposobie, w jaki się ubierasz, mówisz i zachowujesz. Zamiast martwić się o to, co oczekuje społeczeństwo lub podążać za modą, skup się na tym, co sprawia, że jesteś inny, i zaakceptuj to. Pokazanie swojego prawdziwego ja uczyni cię bardziej atrakcyjnym i interesującym dla dziewczyn. Pamiętaj, że bycie wyjątkowym to nie bycie przesadnym ani szukanie uwagi, ale posiadanie pewności siebie w tym, kim jesteś i bycie prawdziwym wobec siebie. Jeśli uda ci się to zrobić, z pewnością wyróżnisz się z tłumu i zrobisz niezatarte wrażenie na dziewczynie, która cię interesuje. Bądź mężczyzną z poczuciem humoru. Posiadanie poczucia humoru jest bardzo ważne dla każdego chłopca, który chce przyciągnąć dziewczynę. Może sprawić, że będziesz wyglądał dziesięć razy bardziej atrakcyjnie i może być kluczem do zdobycia jej serca. Humor to język, który wszyscy rozumieją i może bardzo pomóc w nawiązywaniu więzi. Jeśli potrafisz rozśmieszyć dziewczynę, jesteś już na dobrej drodze. Inteligentny żart lub dowcipny komentarz może sprawić, że poczuje się bliżej ciebie i pokaże, że jesteś pewny siebie i komfortowy w swoim towarzystwie. Dziewczyny są przyciągane do chłopaków, którzy je rozśmieszają i wnoszą lekkość i zabawę do rozmowy. Ale pamiętaj, nie każdy humor jest równy. Jeśli jesteś dowcipny, unikaj obraźliwych żartów lub takich, które ranią innych, ponieważ mogą je to zniechęcić. Zamiast tego używaj humoru autodeprecjonującego lub ironii, które są zabawne i nie ranią. Te rodzaje żartów mogą być świetnym sposobem na nawiązanie połączenia. Nie musisz być komikiem stand-upowym, aby być zabawnym. Ważne jest, aby umieć opowiadać żarty i akceptować żarty w swoim kierunku, nie biorąc wszystkiego zbyt poważnie. Posiadanie poczucia humoru to nie tylko robienie żartów. To także pozytywne nastawienie, umiejętność rozładowania trudnych chwil i umiejętność śmiania się z samego siebie. Wszystko to pomaga stworzyć luźną i zabawną atmosferę. Bądź mężczyzną. Męskość nie polega na próbie udowodnienia swojej wartości innym. To coś naturalnego, co należy celebrować. Pewność siebie i autentyczność są kluczowe. Pomagają ci ufać swoim instynktom i bronić tego, w co wierzysz. Ważne jest, aby być wiernym sobie i nie dawać się ponieść oczekiwaniom społeczeństwa lub podążać za tłumem. Skup się na byciu sobą i pozwól swojej wewnętrznej sile zabłysnąć. To nie tylko sprawi, że poczujesz się bardziej spełniony, ale także uczyni cię bardziej atrakcyjnym dla wszystkich, niezależnie od płci. Ważne jest, aby pamiętać, że męskość nie ogranicza się do konkretnych cech czy zachowań. Jest różnorodna i wieloaspektowa, manifestując się na wiele sposobów. Niektórzy mogą być bardziej powściągliwi, inni bardziej atletyczni. Niektórzy są intelektualni, podczas gdy inni są kreatywni. Kluczowe jest być wiernym sobie i przyjąć swoje unikalne cechy.
Oprócz pewności siebie i autentyczności, cechy takie jak odpowiedzialność, integralność i odporność również są kluczowe w męskości. Mężczyzna, który bierze odpowiedzialność za swoje czyny, utrzymuje wysokie standardy moralne i potrafi się podnieść po trudnych chwilach, jest podziwiany i szanowany przez wszystkich. Te cechy robią ogromną różnicę. Bądź liderem. To cecha, która jest bardzo atrakcyjna dla wielu dziewczyn. Bycie liderem pokazuje stabilność, dojrzałość i samoświadomość, co oznacza, że wiesz, czego chcesz i dokąd zmierzasz w życiu. Mężczyzna z dobrym poczuciem kierunku i intencji jest niezwykle atrakcyjny, ponieważ emanuje pewnością siebie i bezpieczeństwem. Wiele kobiet czuje się przyciąganych do zdecydowanych chłopaków, którzy przejmują inicjatywę i są gotowi podejmować ryzyko, aby osiągnąć swoje cele, nawet jeśli wiąże się to z pokonywaniem wyzwań. Bycie liderem oznacza bycie gotowym do przejęcia odpowiedzialności i podejmowania decyzji, a to jest bardzo pożądane w partnerze. Ale uwaga! Bycie liderem nie oznacza bycia dominującym lub autorytarnym. Prawdziwy lider prowadzi i inspiruje innych, a nie tylko wydaje rozkazy. Powinien również słuchać ludzi wokół siebie i uwzględniać ich opinie i pomysły. Ponadto bycie liderem to coś, co rozwija się z czasem i wymaga samoświadomości, inteligencji emocjonalnej oraz gotowości do wzięcia odpowiedzialności za swoje życie. Jeśli wciąż zmagasz się ze swoimi problemami, może być trudno zaangażować kogoś, chyba że szukasz pomocy. W miarę jak rozwijasz się i zdobywasz doświadczenie, pewność siebie naturalnie rośnie. To właśnie te cechy są dla kobiet tak atrakcyjne. Mężczyźni, którzy wiedzą, czego chcą, którzy nie potrzebują zawsze akceptacji innych i są gotowi pójść dalej. Bądź mężczyzną troskliwym i wrażliwym. To cecha, która dla wielu dziewczyn jest bardzo atrakcyjna. Pokazywanie, że naprawdę się nią interesujesz i rozumiesz ją na głębszym poziomie, idzie znacznie dalej niż wygląd. Ważne jest, aby znaleźć równowagę między byciem troskliwym a nie byciem duszącym. Dobrym sposobem na pokazanie swojego wrażliwego oblicza jest zrobienie dla niej czegoś miłego, nie oczekując nic w zamian. Na przykład, w jej urodziny, wysłać kwiaty do pracy lub zabrać ją na lunch, nie zawsze oczekując, że ona coś zrobi. Te małe gesty mogą sprawić, że poczuje się wyjątkowa i doceniana. Dodatkowo poświęcanie czasu na słuchanie tego, co ma do powiedzenia, okazywanie empatii i bycie gotowym do pomocy, gdy tego potrzebuje, to także świetne sposoby na pokazanie, że się o nią troszczysz. Bycie troskliwym i wrażliwym może być wyzwaniem, ale rozumienie jej uczuć sprawi, że poczuje się doceniana i szanowana. Bądź zdecydowanym mężczyzną. Niezdecydowanie to jedna z najmniej atrakcyjnych cech, ponieważ może sprawić, że kobiety poczują, że nie są dla ciebie priorytetem. Kobieta uwielbia pewnego siebie mężczyznę, który wie, dokąd zmierza w życiu. Podejmowanie decyzji i ich realizacja pokazuje, że bierzesz odpowiedzialność za swoje czyny i masz jasno określony cel.
Ponadto świadczy to o tym, że doceniasz czas i wysiłek innych. Bycie zdecydowanym oznacza także, że nie boisz się podejmować ryzyka i potrafisz dostosować się do zmian. Pamiętaj, bycie zdecydowanym nie oznacza bycia impulsywnym czy lekkomyślnym. Chodzi o to, by być uważnym i dobrze poinformowanym przy podejmowaniu decyzji. To robi ogromną różnicę. Bądź intelektualnie stymulującym mężczyzną. Inteligencja to cecha, którą wiele kobiet uważa za niezwykle atrakcyjną, ponieważ pokazuje, że jesteś dobrze poinformowany i masz ciekawą osobowość. Inwestowanie czasu w czytanie i poszukiwanie nowej wiedzy nie tylko wzbogaca twoje życie, ale także czyni cię bardziej interesującą i szanowaną osobą. Mężczyzna, który potrafi prowadzić rozmowy na różnorodne tematy, staje się kimś pożądanym w towarzystwie. Umiejętność prowadzenia stymulujących rozmów jest kluczowa w każdym związku, szczególnie jeśli wiążesz się z kobietami, które cenią sobie intelektualność. Szukają partnerów, z którymi mogą swobodnie dyskutować o pomysłach i myślach, tworząc silne połączenie i poczucie bliskości. To nie tylko wzmacnia związek, ale także sprawia, że czują się doceniane. Ważne jest, by podkreślić, że bycie intelektualnie stymulującym nie oznacza bycia aroganckim czy pretensjonalnym. Chodzi o prawdziwe zainteresowanie nauką i rozwojem. Kluczowe jest jasne i angażujące komunikowanie swoich pomysłów. Ponadto, bycie dobrym słuchaczem jest równie ważne. To obejmuje rozumienie i interakcję z myślami i pomysłami innych, co pokazuje, że naprawdę interesujesz się tym, co mają do powiedzenia. Bycie intelektualnie stymulującym nie wymaga, byś był naukowcem lub ekspertem w danej dziedzinie. Liczy się różnorodna baza wiedzy i ciekawa osobowość. Może to być tak proste, jak omówienie ostatniej książki, którą przeczytałeś, najnowszego filmu, który obejrzałeś, lub aktualnych wydarzeń. Celem jest umiejętność prowadzenia interesujących i znaczących rozmów na różne tematy, tworząc atmosferę nauki i wymiany pomysłów. Dlatego staraj się być osobą, która zawsze ma coś interesującego do powiedzenia i która jest gotowa się uczyć. To nie tylko wzbogaci twoje życie, ale także uczyni cię cennym i atrakcyjnym towarzyszem dla tych wokół ciebie. Bądź mężczyzną, który chroni. To cecha, którą wiele kobiet uważa za niezwykle atrakcyjną. Bycie ochronnym pokazuje, że jesteś mężczyzną, który potrafi szybko myśleć, działać i radzić sobie z trudnymi sytuacjami. To pokazuje, że jesteś godny zaufania i stoisz u boku swojej partnerki, niezależnie od tego, co się stanie, co sprawia, że czuje się bezpieczna i chroniona. Ochronny mężczyzna to ten, który wie, jak radzić sobie z wyzwaniami, myśląc strategicznie i przejmując dowodzenie, gdy to konieczne. Zawsze jest gotowy do pomocy, czy to w prostych sprawach, jak niesienie ciężkich walizek, czy w bardziej złożonych sytuacjach, gdzie trzeba podjąć szybkie decyzje.
Ta gotowość do działania w momentach potrzeby jest wysoko ceniona. Ważne jest, aby podkreślić, że bycie ochronnym nie oznacza bycia agresywnym lub autorytarnym. Prawdziwy ochronny mężczyzna to ktoś, kto przewiduje problemy i ich unika, wykazując emocjonalną inteligencję, która jest atrakcyjna. Ponadto skutecznie się komunikuje, budując silne relacje i łącząc się z innymi, co wzmacnia zaufanie i szacunek. Bycie ochronnym obejmuje także dbanie o emocjonalną i mentalną ochronę swojej partnerki. Oznacza to bycie dobrym słuchaczem, empatycznym i zdolnym do jasnej i zrozumiałej komunikacji. Mężczyzna, który rozumie uczucia kobiety i jest gotów pomóc jej w trudnych chwilach, jest postrzegany jako niezwykle atrakcyjny. Podsumowując, bycie mężczyzną ochronnym to równowaga między działaniem, gdy to konieczne, a byciem wrażliwym na emocjonalne potrzeby swojej partnerki. To nie tylko sprawia, że czuje się bezpiecznie, ale także wzmacnia więź między wami, czyniąc związek głębszym i znaczącym. Dlatego pielęgnując tę cechę, nie tylko stajesz się pożądanym partnerem, ale także osobą godną podziwu i szanowaną. Dlatego, jeśli chcesz stać się nieodpartym mężczyzną, zacznij od wewnątrz. Rozwijaj swoją autentyczność, wzmacniaj pewność siebie, pielęgnuj charyzmę i praktykuj empatię. To są cechy, które naprawdę przyciągają i sprawiają, że jesteś mężczyzną, którego nikt nie może zignorować. Jeśli uznałeś ten film za przydatny, nie zapomnij zasubskrybować, polubić i podzielić się swoimi pomysłami w sekcji komentarzy poniżej. Dziękujemy za Twoje wsparcie i bądź na bieżąco z kolejnymi treściami. Wielki uścisk i do zobaczenia w następnym filmie.